Tak, Minecraft.
A zrobili aktualizację w końcu?
Nie.
A właśnie nie wiem.
Nie, zrobili dzisiaj, sprawdzałem tak 2 godziny temu.
Czy tylko Oliver się kręci? Czy Tak.
Tak.
Zjebało? Dobra.
Tak.
Oliver, wybrałeś opony?
Oliver!
Oliver!
O.
No kurwa, poszedł jeść jebany.
Ja pier... No właśnie.
Dobra, zobacz, jak mu wyścig wystartuje.
Nie no, jestem.
No.
Co wy świrujecie, pawiana?
Żeś się kurwa utopił w tej lasagne jebanej.
No, gościu.
Beach,
Ale wiesz jaka dobra jebana?
Setupy, no te gotowe są zajebiste.
No. Ale tak niezdrowe pewnie.
Ale dobre.
Ale dobre. Ale niezdrowe. Oj, tak, byczku, plus jeden.
Ja już gotów, byczku, plus.
Si, Toro.
Si, toro.
Na ósmym okrążeniu powinno być bez chmur, znaczy chmurki. Bez deszczu.
A Damian jest?
Jestem, staram się być na razie.
Robi co może.
Znaczy kliknął.
Niechcący kliknąłem. Chciałem tam.
Ale że jestem na złym miejscu chyba?
A, no kliknąłeś, to spoko.
Nie.
W poprzedniej próbie nie było nikogo przede mną.
Weź się nie pierdolcie, wystartujmy ten wyścig.
Do Damiana wyjebało. A on przed tobą startuje.
A, no. To ma sens. Biorąc.
Dobra, teraz ostrożnie już na starcie.
Nie, lo fal start, no kurna.
Oj, Jest ostrożność.
Jedziemy.
Ja nic nie widzę za Russellem. Kurwa! McLaren we mnie w bok wjechał.
Ja pierdolę, co wy tak kurwa zapieprzacie tutaj obok?
Ale jest Ten deszcz to chyba zmorzył od poprzedniej próby.
Retro, kurwa.
Czy mi się wydaje?
Kurwa, trzymam się tej jebanej prawej jak mogę.
Inaczej nie mogę tego ustawić.
Tak, ale tutaj to by się przydały te lepsze opony.
Oj, kurwa.
Kolejne.
No uwaga, tutaj zwolniły w chuj te boty.
Nie wiem, nie właśnie boty.
Ustawiłem na najmniejszy deszcz, jaki mogłem dać, żeby był w ogóle deszcz.
Jezu, nic nie widać. Mogę sobie ustawienie graficzne zmienić.
Ja też nie widzę.
O i po skrzydle. Essa.
No kurwa, wypierdalaj Russell, debilu jebany.
Kurwa, Russell.
No ale że ja nic nie widzę.
Nie, no Russell mi w bok wjechał, no.
No ja nic nie zrobił, byczki.
No na szczęście.
Dobra, to ja wywalam Russella, co? Dzięki Russell, siema.
<laughs>
Nie no i tak mnie wyprzedził, bo mnie
O kurwa.
O, przestaje padać kapkę.
O kurwa, ale się szybakowali.
O Jezu, jestem debilem.
O, ale ja też.
Oj. Byczku.
No nie!
No to po wyścigu.
Nie mam skrzydła, ciężko mi się skręca i tak, no gościu.
Damian, jestem szósty już.
No,
Wyprzedzę Kubicę zaraz.
no ale to ja drugie, bo z Norrisem nie da się walczyć.
Kubi! Dobrze, Tomek!
Kwiat jebany.
Jezus Maria.
To mi w dupę wjechał.
Ja. To nie hamuje.
Chłop mi w dupę wjechał.
No.
Ja pierdolę, jak leje.
Ja pierdzielę.
Co tu się dzieje? Kwiat, kurwa! Kwiat! Nie, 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 nie.
Mnie też
O, żeś poleciał teraz.
Uff, nie ma uszkodzeń.
Proszę, wymieńcie mi skrzydło. Jest czerwone.
Co?
A skrzydła?
Już nie.
A za co ja karę dostałem niby? Can someone tell me please?
Nie wiem.
Ja dostałem za falstart na przykład.
Tak.
No i jebnął mnie kurwa Sainz teraz.
Oła!
Kurwa, się wyhamować nie da.
No ja hamuję.
Ja pierdolę, ślisko.
No mi znowu Kubica na zakręcie w bok wjechał. No co to jest? Dobra, jestem piąty na szczęście. Uff. Bez uszkodzeń jeszcze.
Ale to gówno ślizga.
Dawaj, retro, wyjaśnię kwiata.
Sorry to.
Wow.
Chcę. No kurwa, miejsca nie mam.
Na prostej go wyprzedzisz, weźmiesz paliwo bogate i go jedziesz.
Teraz ja cię dotknąłem minimalnie.
No wpuść. Kurwa, no nie, na pomarańczowym skrzydle jadę, no.
Ja nie wiem, już szturchłem te boty z 5 razy, nawet nie patrzę na te skrzydła.
Retro, dawaj po wewnętrznym.
Nie, normalne mam.
Mi szkoda teraz zmieniać. Na tym deszczu i tak by mi się ciężko jechało.
Oj, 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 oj!
Oj, widzisz, retro, jaka współpraca. Ja jeszcze to wykorzystałem. Dzięki,
Tonek poleciał 102 metry.
Uwaga, po zewnętrznej będę.
Mhm.
Jeff mi powiedział, że niedługo na suche będziemy zmieniać.
Kurwa, serio?
Tak.
Ja jebę. Jest kurwa tak mokro.
No.
No ja tylko przekazuję, co mi Jeff powiedział. No. Kurwa, się hamować serio nie da na tym zakręcie.
No.
Ja musiałem hamulec odpuścić, bo bym zespinował, nie?
Na tych oponach masz dojechać do mety. O, się zdziwisz jeszcze.
No Kubica, no kurna, nie hamuj w takim miejscu.
Czerwone skrzydło.
No już zjechałem, możesz zjechać. Nie będę blokował pitów.
No nie chce mi się zjeżdżać, kurna no.
No to jak chcesz to, twój wyścig.
Tylko zależy w którym... Kurwa. Mnie wyjebało stoi. Zależy w którym momencie byśmy...
Damian, podawaj bogaty i dojeżdżamy ten. Koto jest przed tobą.
Jak chcesz, mogę cię puścić, jak masz lepsze tempo.
To na następnym okrążeniu, dobra?
Hamuj, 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 hamuj.
No hamuję wcześniej specjalnie.
Hamuj.
Co? Na medy mi każe teraz?
Puścić cię, czy nie? Na prostej?
Tak.
Dobra. Ale wcześniej...
Tutaj puszczaj,
Dobra.
Na lewo.
Wcześniej hamuj.
Wiem.
Tak. Wcześniej hamuj przed Norrisem.
O kurwa, ale mnie zarzuciło.
Gasly nie jedzie.
A za pogody. Pośrednie opony byłyby dobrym pomysłem.
Tak, mhm.
A już przestało padać.
O.
Masz całe skrzydło Sarna?
To ja już w boksie byłem za tą karę, że normalnie
Ja teraz zjadę.
Dzięki, Damian.
Jak zjeżdżam na medy teraz.
Już?
A kto tu jest wykluczony? A, Gasly.
Okej, część kałuż wysycha, zaraz będziemy zmieniać na suche. Ale jeszcze nie kazał zmienić strategii, więc na razie tylko mówię.
Ja kazał zmieniać na medy. Tak patrzę na medy, przecież deszcz jeszcze pada i 2 sekundy później przestało padać.
Prognoza pogody.
Jeff steruje pogodą.
Nie, u niego już nie padało, tylko byłeś w innym miejscu może.
A, tak mogło być, nie?
Mi mówi, że na razie pośrednie są jeszcze najlepsze.
No. Ja założę teraz medy i dojadę do końca już.
To jest kurwa, czemu mam tylni ten rozjebany?
DRS ci się popsuł.
To jest losowe zupełnie.
Mhm, ta, to jest losowe.
dobra. Myślałem, że ktoś kiedyś mi wjechał w dupę i teraz mi pokazało.
Nie, nie.
Na jakich znak oponach teraz lecisz?
No na pośrednich.
A.
Który się zakatował kurwa na suchych.
No człowiek. Kto jedzie pierwszy?
Ja.
Ferrari.
Dawaj skrzydło.
A jeszcze troszeczkę się spinuje.
Bo jeszcze jest mokro.
O. Nawet nie troszeczkę.
Ale ci wyjebał.
Co to tam za walka była?
O, teraz jest strategia u mnie.
Prognoza pogody. Jeff mi mówi, że nie mają pewności, czy lepsze są suche, czy mokre.
<laughs> To nieźle.
Jeff sam robić. A nie wiem, sam mów, sam wybieraj.
<laughs> Tak. Decyzja należy do ciebie.
No w sumie Oliver na tych Interach szybko jedzie.
No bo na Intery teraz jest najlepiej.
No.
Ej, daj się tunelować.
Nie!
Ja, Tomek, zjechałem. O właśnie.
DRS włączony, zjeżdżam. Zjazd do boksu.
Ja mam już czerwone i gitara.
Marcin, na medy czy na jakie zmieniasz?
Na medy.
Jak tu się... A, tu jest zjazd.
Ostrzeżenie.
Jep.
O, jest Roxanne. Nie, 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 nie,
Nie!
Nie! Przestawiłem na hardy.
I ja punkt.
Ja dupia. No to hardy.
Sainz już nie żyje. Stał przodem do tyłu.
No ja go zablokowałem i się chyba obrócił.
Kliknąłem hardy.
No.
Bo z pitu wyjeżdżał i mi pierwszeństwa nie udostałem.
Prognoza pogody.
Skurwiel. To mówię, chuj ci w dupę, cwelu, jeb, po tylnym kole.
Marcin, na medy czy na softy zmieniasz?
Na medy.
Chyba też.
Czemu mi się kliknęły hardy?
Gdzie tam
Mi mówi, że teraz suche są najlepsze.
Nie ufaj mu, przed chwilą sam nie wiedział, co mówi.
Może chłop w szoku jest.
Wjeżdżam za tobą.
Dobra.
Ja pierdzielę.
O, akurat zdążą, wiesz, się przestawić na ciebie.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
O kurwa. Mnie trochę ślizgnęło.
Ej, DRS-a mi nie dało. Co tak wcześniej żeś hamował?
Przyzwyczajenie z tej leszczówki.
No prawie się przykurwiłem.
Jechałem po prawej stronie, więc nie miałeś prawa.
No do tego mówię prawie. Bo ja się tunelowałem za tobą, kurwa. <laughs>
Jeszcze nie wiedziałem, jak bardzo mokry jest tor i tak dalej. Teraz już wiem, że można normalnie hamować.
No nie no, minimalnie wcześniej jeszcze trzeba,
No, minimalnie wcześniej, bo jeszcze trochę zarzuca.
ale to minimalnie. Tak jakbyś miał zużyte opony mocno.
Dobra. Ale rzeczywiście. Jeszcze za wcześnie hamowałem. Dobra, trzeba gonić te boty, no.
Okay, you're in the top 10.
Wow, Lando Norris mi szybszy.
Kurwa, no nie mogę wyczuć tego hamowania, no. Dawaj, znowu szybko. A DRS... A nie zdążysz.
Gdzie nie zdążę?
Leć, Zdunek, leć!
Próbuję.
No jeszcze jednego, żebyśmy minęli.
Tomek na softach nie wytrzyma do końca, tam jedno miejsce do przodu.
No jak nie? 9 okrążeń zrobię tylko na softach. To
Tak, wytrzymasz,
Nie.
spokojnie się tyle robi.
wytrzymasz, wytrzymasz, Tomek.
No spokojnie, specjalnie brałem do tego softy.
Mam nadzieję, że nie. <laughs>
Wytrzymasz, Tomek.
No wytrzymam na lejciku. Właśnie mnie Kubica jebnął w tył. Ale się ledwo co się utrzyma.
Jedzie.
I Tabaluga se go wyprzedził, bo się skasował. A widzieliś, jak mi w tył walnął, kurde?
Nie, widziałem tylko, jak już z boku toru stałeś.
Czy ty wieczorek jesteś?
Na torze, a co?
Który?
Piąty.
Na Interach czy na medach jedziesz?
Na medach. Na jakich interach, chłopie?
Nie wiem, czy zmieniałeś, czy nie.
Chłopie. Musiałbym być naprawdę dobry.
W drugim okrążeniu już chyba jechał na medach. <laughs>
Czy nie, ja jechałem na medach na tym. Nie wiem, jak Zdurek mówił, że dostał strategię.
No to już wtedy miałem czerwone.
No ty już miałeś.
Dobrze, ten tor będzie już za nami, tak go nie cierpię.
Ja lubię, ale nie w deszczu.
A ja nienawidzę.
No i miałem nadzieję, że na softach se pojeżdżę, ale chyba nie będzie okazji.
No nie.
No i ta prosta jest taka długa, że można browara złapać. Sprawdzone w praktyce właśnie teraz.
<laughs>
Czyli 1-2 mają Ferrari.
Tak.
No, ile nic się nie stanie, to tak.
Z Mercedesem na dupie.
Niedobrze, Zdunek, to Lotek spadnie z pozycji lidera.
Może nie.
No.
Jak zepniemy dupsko, to może się uda. Ja na szóste celuję, żeby skończyć.
Ja na siódme, Ósme.
Już Russella Peta doganiam. On się bije z jeszcze jednym typem.
Świat.
No.
Ile masz do nich sekund? A to nieważne, już widzę.
6.
No ciężko mi jest dogonić te boty strasznie. Cheatowane jakieś.
Chyba już DRS-a złapiesz.
Nie.
Już 4-2.
Informacje o rywalach.
Sorry, we can't provide you with that information right now.
Pełne informacje o wyścigu.
You are in first position, front of the pack. Our gap behind is 20.8 seconds. They're on old mediums. That was our last stop. No more scheduled pit stops. 4 laps remaining.
Kurwa mać, ręka mi się z kiery wyślizgnęła, nawet nie wiem jak.
Tak się biedak stresuje.
Łapy się pocą.
Mm.
No ja. A wam nie?
Nie.
Tomek profesjonalnie.
Nie będę przecież w ciebie wjeżdżał.
Ole kurwa mi dupę zarzuciło.
Widziałem. Już musiałem przyhamować.
There's 3 laps of fuel remaining.
Tak, wiem, Jeff, że nie widzicie żadnych śladów deszczu.
Cieszę się.
Jak tam, Damianko, idzie?
Nie mogę w ogóle utrzymać tempa, cały czas tracę w pierwszym sektorze.
Oho! Co się stało?
Strasznie.
Aha.
Damian?
Halo, Damian.
Nagle go kurna wyleciał po prostu z zakrętu.
Oj.
Wrócił na tor.
Możliwe, że zaraz będzie jechał jako bot.
Kurwa, boję się, że zaraz mu w dupę wjadę przez to.
Kto ma faslapa?
Ja.
Marcin.
A co, masz problem do tego?
Nie. Boję się, nie przestań, nie bij.
Jest tu taki jeden koleś, który wyjaśnia problemy i ma to w nazwie na Steamie.
Odrobię.
On ci grozi Tomkiem.
Teraz już jestem botlem, a nie problem, sorry.
Boty już minąłem, nawet nie włączyłem DRS-u, nie?
No. Kurna, no ciężko będzie mi je dogonić. Widzę je na zakręcie, no to może na styk, ale to zobaczymy.
Jak będziesz wyprzedzał, to skasuj jednego, nie?
Dobra. Mogę nawet trzech skasować, jak chcesz.
No kurwa.
Nadrobiłem 2 sekundy na okrążeniu, no.
Komputer, wchodzisz na coś za duże obroty.
<laughs> Ściga się z tobą.
No wiesz, pewnie generuje blue screena, nie?
Chcę pomóc. Maszyna losująca losuje kod, nie?
Tak.
Okrążenie.
Stan pojazdu. Stan pojazdu, Jeff, kurwa.
Chodź, Danielo, działamy.
Stan pojazdu.
This is your final lap, final lap of the race.
Zapierdzielam jak mogę, naprawdę staram się.
You're practicing drinks at optimal temperatures.
Tylko szkoda, że tak późno ogarnąłem, że miałem asysty pełne na tym deszczu, więc straciłem tak dużo.
Aha.
Przez pół toru, pół wyścigu. Tego też mi się ciężko skręcało.
There's only one lap of fuel remaining.
Ostatnie kółko. Ja pierdzielę. Gdyby to było 50%. Może zabraknąć, oj może. Chyba że je dobrze tam.
Teges, śmeges.
Jak szybciej! Paliwa jest jeszcze 1-0, więc już... No nie.
O kurwa.
Sam wypadłem czy jak?
Trochę mnie wypchnęli, ale no.
O kurde, na żwir pojechałem i mnie zwolniło tak. Damianko opuścił sesję.
Oj, Damian.
Słychać mnie czy nie?
Tak.
Słychać.
No właśnie mi wyjebało neta, jak chcecie, mogę wysłać ping. Ostatnie kółko byłem na wjeździe przed długą prostą.
Na razie jeszcze jesteś drugi.
Który jestem? No to...
Kurwa, nie wyprzedzę go już.
Tak dokończyłeś drugi, więc.
Kurwa, blisko!
No to dobrze.
No właśnie.
Nie mogę go wyprzedzić do chuja.
Damian, jesteś drugi. Skończyłeś drugi właśnie.
Nice. Ja pierdolę.
Przez 6 kurwa kółek goniłem.
Ostatni zakręt. No wiem.
Oh, parę ataków było, ale żaden kurwa nie udany.
Jeden czwarty.
Torze już.
Norris piąty.
Fuck!
Russell śmieć szósty, o ile kwiat go nie wyprzedzi.
Koniec.
No i chyba nie. O, taba... <laughs> Co on zrobił? O.
O kurwa.
Kurwa, specjalnie ci ich blokowałem, nie?
No, Lista zahamował.
Russell, a nie Kubica.
No to Russell, Williams, nie wiem.
Dobra, no.
Ale tak to bym go wyprzedził, gdyby mi nie zahamował.
No bo ja jechałem na prostej, kurwa, 120, no.
Nie, no to te ostatnie zakręty to była poezja.
<laughs> Widziałeś, Marcin, jaka tam bomba poszła?
Kurwa, przecież
<laughs>
Tomek, co ty?
idealnie na ciebie przełączyłem.
Oponę mam przebitą.
O, mówiłem, że nie wytrzymają softy.
No tak, na spokojnie.
<laughs>
<laughs>
Trzeci.
Na tym wyścigu mamy lepszy start, no.
Nie, <laughs> mogło być 1000 razy lepiej.
2, 2.
Drugi raz na podium.
Spoko, ja założyłem hardy i się na kawkę męczyłem cały wyścig.
Nie, to jest Domek 8, ja 2 to 10 punktów. A to możemy mieć porówno z nimi, tak na okolice. Będzie mała różnica.
Idziemy do drugi wyścig? Nie, nie zdążymy.
Nawet nie wiem, czy będziemy na jeden na plusie.
Jest.
Sarna.
Elo, Tomek.
No, opona mi się przebiła.
Co?
No.
Jak to?
No normalnie.
Jak na okrążenie.